Drodzy księgowi, już wkrótce przypada Wasze święto. Czy macie już plany na Dzień Księgowego? Stowarzyszenie Księgowych zaprasza na całą gamę wydarzeń adresowanych do księgowych. Informacje o nich możecie znaleźć na stronach internetowych oddziałów okręgowych. Zarząd Główny serdecznie zaprasza na uroczyste obchody 115-lecia naszego stowarzyszenia. Odbędą się one 8 i 9 czerwca. Poza częścią merytoryczną będą również ciekawe dyskusje, np. o Polskim Ładzie czy o zawodzie księgowego. Każdy znajdzie coś dla siebie. Szczegóły są na konferencja.skwp.pl. Dodatkowo 10 czerwca każdy księgowy może zostać rekordzistą Polski. Wystarczy o 11:50 dołączyć do szkolenia online, które potrwa 115 minut. Pokażmy, że mamy całą armię księgowych, jesteśmy liczącą się grupą zawodową. Nie może Was tam zabraknąć. Serdecznie zapraszam. Udanego świętowania.